Nie, czekaj, nie.
Chłop, co perłą poleciał.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Daleko.
Gdzie ty jesteś?
O!
<laughs> Gdzie ty jesteś? Dobra, dobra.
Per... Ej, no, perła. Nie działa.
Interesujący odcinek się zapowiada, dobra.
Nie ma.
Gdzie ty jesteś? Chodź tutaj.
Nie ma.
Wróciłem.
Okej, okay, a więc kiedyś witajcie, ja jestem Adam, dzisiaj gramy sobie z taką oto fajną ekipką, czyli Sebix to Cox i Michał tu jeszcze stał gdzieś koło mnie, ale właśnie zniknął. Jeśli taki odcinek wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i suba, jeśli jesteś nowy. I napiszcie w komentarzu...
Ej, nam Rudy zniknął.
Co? Co? Co?
Rudy nam zniknął.
<laughs> Gdzie?
Jo.
Ej, gdzie on jest? Tu, tu jest.
O, no tu jest.
Dobra, jest. Okej, więc jeśli taki odcinek wam się spodoba, zostawcie już teraz łapkę, suba i komentarz. I my widzimy się już na pierwszej rundzie. Mówiłem, w co gramy?
Ja.
Czy nie? W T N T Games, wow.
Giereczkę.
Dokładnie, dokładnie.
A o co właśnie w ogóle?
T N T jest pod tobą.
Okej.
Okej, jesteśmy już na pierwszej arenie. I, i jest full skupienie ewidentnie. Wow, spadłem już niżej, jej. O, ja widziałem jak spadłeś, ja widziałem jak spadłeś,
Góry.
Wow.
widziałem jak spadłeś.
Wow, widzowie, ale faza.
Dobra.
Ale mocna rozgrywka.
Wow, Scooby-Doo, Scooby-Doo, Scooby-Doo zabiera... Ojej, spadłem, spadłem prawie na koniec.
Wiecie, że jestem sam na górze?
O, ale masz dobrze.
I tu.
Dobra, jestem na prawie, wow, co się dzieje?
<laughs> Prawie, wow, zginąłem.
Prawie. O, spadłem. Focus Hyber plus jeden.
O ku...
Klawiatura przestała działać.
No nie, no to co?
O, spadłem.
Ja. Ja spadłem na sam dół prawie.
Jezu, ja spadłem z dupy, jakby...
A ja jak spadłem z tego przedostatniego piętra, to akurat spadłem w taką pojedynczą.
A wiecie, a wiecie, że ja z samej góry spadłem na sam dół?
O, <laughs> widzę właśnie.
O.
Ale żyję, widzowie.
Dobrze jest. Jest dwóch graczy, ty i on. Zobaczymy, kto gra. On biegnie za tobą, on biegnie za tobą. Spadł. Spadł wcześniej, spadł wcześniej.
O, wygrałem.
Spadł sekundę wcześniej.
Ja się utrzymałem się na buście. Za każdym razem Heimer znowu biegnie po żarcie.
Nie.
Za każdym razem.
O, już ktoś spadł, lol.
Ja.
O, no to chyba widziałem nawet to.
Heimer.
<laughs>
O, znowu w, w taką pojedynczą wpadłem.
<laughs>
Wpadłem i w pojedynczą znowu.
Wpadł w dziurę.
Nie. Wpadłem w dziurę.
Minąłem cię, minąłem cię, minąłem cię.
Wow! No i na sam dół.
Za każdym razem.
Aha, nie ma przejścia.
Co jest? Nie, nie wierzę. Wpadłem w taką dziurę, że jakby nie miałem jakiegokolwiek wyjścia. No dobra, typ ma cheaty ewidentnie. Typ ma...
<laughs> S, widzowie.
Że odpalony? Tryharduje?
No skacz dalej, chłop.
No w życiu, ja? Nie. Nikt tego nie widział.
<laughs> Jest nagrany.
<laughs>
To już się kameruje.
<laughs> Latam się idealnie nad głową, chłopie.
Jestem twoimi uszami i oczami, chłopie.
No to gównem. Ten chłop mnie próbuje zrzucić po boku. Frajer. Spadaj, dydzio.
Dęciak.
Dęciak. Siema widzowie. Patrzcie, jakie skillsy. Takie skillsów nie zobaczycie na jakimś kanale, kurde. O ku!
<laughs> O.
Dobra.
Oj.
<laughs> Jak spadłeś na sam dół. <laughs>
Co jest? Cofnęło mnie, cofnęło mnie. Lagi, lagi. Żywi gracze cztery. To.
Ale to jest jak, jak, jak jakaś nazwa filmu, Żywi Gracze cztery.
Żywi gracze.
<laughs>
Co?
Takie już w kinach, Żywi Gracze. Żywi Gracze cztery.
Żywi gracie.
<laughs> Żywi Gracze. Ojej!
I znowu drugi.
Ajajaj.
No nie. No.
Yy, ogółem to w skale się zblokowałem chyba. Trochę.
Michał, pożegnaj się.
I am stuck. I am stuck, please help.
Pożegnam się.
Pożegnaj się.
Please help me, I'm stuck.
Po...
Kocham was, widzowie.
I'm stuck.
Sebix, pożegnaj się. Sebix, pożegnaj się.
Yy, o, och, yes, yes, goodbye.
Okej, siemaneczko widzowie i do tyle, cześć, wow.